Cześć, Aleks, witam Was w pierwszym odcinku nowej serii i będzie to seria z gry Stajnia Marzeń Zimowy Rajd, bo tak się składa, że mam ją na płycie. I to jest starsza wersja Star Stable Online. I Star Stable kiedyś tak wyglądało. <laughs> Kiedyś miała taką grafikę. Dobrze, więc bez zbędnego przedłużania zacznijmy i stworzymy naszą postać. Zacznę od fryzury i mam już wypatrzony ten ciemny kucyk, bo chyba jest on jakby... Dalej są takie warkocze, które wyglądają ohydnie. Jakieś... No, <laughs> nie podoba mi się to strasznie, ta grafika, a rani moje oczy. Ale nie ma tego złego. Nie ten długi, tylko ten krótszy. Gdzie on jest? Nie, nie te włosy. O Boże. <laughs> Na co ja trafiłam? Nie chcę tych włosów. No dobra, może być nawet taki. Teraz twarz. Boże, jaki makijaż. Straszny. Spójrz na mnie. Może być. Oczy. Niebieskie. To są fioletowe? Mogę mieć fioletowe oczy. O wow. Jakieś żółte, różowe. Coraz bardziej się boję. Zielone i niebieskie. No może niebieskie. I tak, nazwiemy się oczywiście Aleks. Okej. Istnieje już gracz o takim imieniu. Aha, bo ja stworzyłam wcześniejszy jakiś. Próbowałam to grać. Ach. No to nazwiemy się Aleksandrina. Okej. A więc tak, zaraz się pojawi piękny ekran. O, jest ekran wczytywany. Jakby... Tak. Zima. Padający śnieg okrywa krajobraz białą szatą, napełniając go spokojem. Kryje nagość drzew, które dawno temu utraciły swe liście. Wszędzie jest bardzo cicho. Śpiewające ptaki dawno już odleciały do cieplejszych krajów, a większość zwierząt, dużych i małych, udała się do swych zimowych kryjówek, by tam znaleźć schronienie przed zimnem. Ale w dolinie zima nie przeszkadza ludziom w codziennym życiu. Stajnie muszą być posprzątane, konie wyczyszczone i nakarmione. Szlaki, padoki i kluby pełne są radosnych jeźdźców, podziwiających świat z wysokości końskiego grzbietu. Wszyscy szykują się na pokaz koni Dietricha, najbardziej prestiżowy konkurs skoków na świecie. Tylko nieliczni jeźdźcy z najlepszych światowych stajni zostają zakwalifikowani do corocznych finałów. W tym roku jedno miejsce przypadło stadninie z Sosnowego Wzgórza. Teraz należy tylko znaleźć... Nie zdążyłam doczytać, no!
No cóż. Witaj w stajni marzeń. Oto pierwsza z instrukcji, z których dowiesz się, jak grać. Dobrze. To już wiem. To wszystko wiem. Idziemy do Erika. Co masz dla mnie? Witaj w stadninie Meandr, Aleksandrina. Miło cię widzieć w dolinie. Na początek zawsze upewniamy się, że nowicjusze umieją zaopiekować się swymi końmi. Do tego będzie ci potrzebny przyzwoity sprzęt. Oto szczotka i wiadro, dzięki którym zawsze będziesz mogła wyczyścić i napoić swojego konia podczas pobytu w dolinie. Okej. Weźmiemy szczotkę i wiadro. Szczotka i wiadro. Dziękuję. Do widzenia. Zaraz pewnie kolejny poziom mi wbije po wykonaniu takiego zadania, ale dobrze. Proszę, oto mój powitalny prezent dla ciebie. Powodzenia, aby ta szczotka i to wiadro ci się przydały. No, na pewno mi się przydadzą, bo będę musiała jakoś dbać o swojego konia. Może najpierw obowiązki. Tutaj w stadninie Meandr mamy specjalny system. Aha, czyli zaraz pójdziemy do tej tablicy. Okej, idę. A raczej biegnę. W stajni zawsze znajdzie się coś do zrobienia. To już dobrze znam. Po prostu zajrzyj, jak będziesz chciała wykonać zadanie. Nazywam się Eric Lovett. W wykonaniu zadania. Eric. Okej, mamy następny poziom, drugi. W tej grze jest ich tylko 11 i jak osiągnie się 11 poziom, to po prostu osiągnęło się najwyższy poziom i już, no, można dalej grać, ale po prostu ma się najwyższy poziom. Nie wiem, jaki to ma sens, tak szczerze, ale okej. A więc tak, teraz będę miała zadanie, żeby wsiąść na konia. Potrafię jeździć. No, oczywiście, że potrafię. W porządku, Aleksandrina, wiele o tobie słyszałem. Twoja ciotka bardzo cię chwali, znam też twoją matkę. Wiesz, że nasza trójka chodziła razem do szkoły? Nie, tego nie wiedziałam. Przekonajmy się teraz, czyjeś dziecko masz we krwi. Mawiają o tobie, że urodziłaś się w siodle, ale ostatnie czasy zaniedbałaś treningi. Hańba! Skandal i hańba! Zaniedbałam treningi? O Boże, ile ja bym dała, żeby teraz pójść do stajni. Tak, potrafię jeździć. I tak wygląda nasz koń. I tak on będzie wyglądał, dopóki nie kupimy sobie nowego. Ale żeby kupić sobie nowego, to musimy robić te obowiązki w stajniach i za nie dostajemy pieniążki.
Ale konie są strasznie drogie, więc trochę to zajmie. No tak. Na zimowym szlaku. Może na razie nie będziemy jechać na wyścig, tylko pojedziemy na zakupy. Jeśli chcesz wydać pieniądze, które zarobiłaś, nie zarobiłam jeszcze żadnych pieniędzy, ale chyba to się zaraz zmieni. Proponuję ci odwiedziny u Antoniego, który prowadzi sklep w samym centrum Meander. Tak, wiem, gdzie to jest. Chcę przyjąć zadanie, ale w międzyczasie zrobię jeszcze te obowiązki, tylko to po prostu pominę, bo to jest trochę nudne. Okej, więc widzimy się za chwilkę. I jak widzicie, wykonałam już zadanie i mamy teraz aż 180 monet. Tak. Ale bogactwo. I jedziemy teraz przez most. O nie, o nie, o nie, zaraz mi się koń wyczerpie. Musimy jechać wolniej. Jedziemy teraz przez most do sklepu w wiosce Meander. O, patrzcie, jak tu ładnie. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam zimę. Witaj, Aleksandrina. Erik <laughs> Nie umiem mówić. Erik uprzedził mnie o twoim przybyciu. Jeśli pragniesz coś kupić, kliknij tylko kasę, by otworzyć sklep. Dobrze, to wiemy. Nie wystarczy mi pieniędzy, bo mam ich za mało, ale dobrze. Erik mówił mi, że jesteś miłośniczką jazdy konnej. Jeśli chcesz się nauczyć skoków przez przeszkody, powinnaś poszukać Jessiki. Zwykle można ją spotkać w okolicach parkouru. I to też wiem, gdzie to jest. Więc tak, teraz tam pojedziemy. I na razie zignorujemy Erika z jego szlakiem i wyścigiem, bo jedziemy na parkour do Jessiki nauczyć się skakać przez przeszkody. Znaczy w sumie mogę skoczyć, ale no tam będzie trening taki i możemy od razu uzyskać złoty medal, bo to wcale nie jest trudne. Bo ogólnie w tej grze chodzi o to, żeby mieć jak najwięcej medali. I jak zdobędzie się wszystkie medale, to jedzie się na ten wielki turniej, o którym była mowa. I ten wielki turniej to naprawdę jest wielkie wydarzenie. Więc no, trzeba się postarać. Okej. I tu jest ten parkour w Meander. I tu jest Jessica. Jedziemy do Jessiki.
Śmieszy mnie to, że teraz w Star Stable Online ona jest jedną z jeźdźców mroku, czy jak to się tam nazywało? I jest generalnie złym charakterem, a tutaj Jessica jest bardzo spoko, lubię Jessicę tutaj. <laughs> Owszem, jestem Jessica. Miło cię poznać, Aleksandrina. Antoni powiedział ci, że uwielbiam skoki przez przeszkody i że mogłabym nauczyć cię paru sztuczek. Zobaczymy, co da się zrobić. Okej, jestem gotowa na pierwszą próbę, więc tak. Chcę przyjąć to zadanie. 2, 1, dalej, proszę. O. I tu są takie niewymagające przeszkody. Ops. I to by było na tyle. <laughs> Także tak. Nie jest to długi wyścig. Dobrze, naprawdę dobrze jak na nowicjuszkę. Jeśli chcesz zmierzyć się z trudniejszymi zadaniami, zgłoś się do mnie. Rozdajemy medale tym, którzy sobie na nie zasłużą. I właśnie o to mi chodzi. Chcę brązowy medal. Tak. I ja to przyspieszę na filmie, bo to jest nudne. <laughs> Przejeżdżać kolejny raz tą samą trasę. Okej, i mamy brązowy medal. Jedziemy po srebrny i mam nadzieję, że uda mi się od razu zrobić też złoty, bo to potem ułatwi. I jak będziemy od razu robić wszystkie medale, to potem będziemy mieli dużo z głowy. O nie! Strąciłam poprzeczkę! Jedziemy jeszcze raz. Jakim cudem to się wydarza? Czemu mi nie wychodzi? Czemu? Proszę! To jest dopiero srebrny medal! Zawsze mi wychodził! Co jest nie tak? No chyba nie. Co się stało źle, że ja tego nie zaliczyłam? Co się stało źle? Co to było? Nie! Nie! Ja nie chcę jeszcze raz! Co to było? Przecież ja... Co się wydarzyło?
No wreszcie! Jezu, co to miało być w ogóle? Okej, Jessica, dawaj mi ten medal, proszę cię. Tylko go nie zgub. Jakbym miała go zgubić. Mój srebrny medal? Nie, nie. Złoty medal to wielkie wyzwanie. Nie ma miejsca na pomyłki, ale jeśli jesteś zdania, że podołasz, spróbuj. Nie jestem zdania, że podołam po tym, co przed chwilą przeszłam. Ale spróbować zawsze trzeba. Kto nie próbuje, ten nie pije szampana? Jak było to powiedzenie? Oczywiście tylko piccolo, tylko piccolo. Wiele błędów. Już na starcie? Już na starcie? No chyba nie. Co się właśnie wydarzyło? Co się właśnie wydarzyło? No chyba nie. No dobrze, po wielu próbach i błędach udało mi się wreszcie zdobyć złoty medal. I tak, zaraz go odbierzemy. Złoty medal w skokach. Prawie przefrunęłaś nad tymi przeszkodami. Dziękuję, Jessica, uwielbiam cię. Daj mi siana. Nie, nie, nie mam siana, żeby ci dać. Ale tak, musimy pojechać do stajni i przywieźć Jessica siano, bo ona tak sobie życzy. Jak zwykle we wszystkich grach Star Stable mamy rolę przynieś, wynieś, pozamiataj, więc nie można byłoby wysłać kogoś innego po siano. Musiałam ja pojechać. Ignorując moją świetlaną karierę skoczka, musiałam jechać po siano dla Jessiki. Dobrze. Nie narzekajmy, tak? Czemu ten koń się tak zawiesza? W ogóle mam takie pytanie. Lubicie święta? Ja nie wiem, kto może nie lubić świąt, ale znam jedną osobę, która nie lubi świąt i to jest bulwersujące, więc to jest zasadnicze pytanie. Jak nie lubicie świąt, to nie wiem, co tutaj robicie. <laughs> Nie no, nie aż tak, ale ja na przykład czekam na święta. Ja już czuję magię świąt. Ja już od miesiąca piję świąteczne herbatki. Mam przystrojone łóżko girlandami i w ogóle lampki w pokoju i wszystko. Jeszcze tylko czekam na żywą choinkę, bo zapach choinki żywej to jest po prostu zapach świąt. To jest ten zapach świąt. I wracamy do Jessiki.
Proszę cię bardzo, Jessica, masz swoje siano. Chwila. O. Daj mi siano. No proszę, no już masz. Przynajmniej ładnie podziękowała. To trzeba przyznać. Dobrze, jakie mamy teraz zadania? Czy to mi pokaże? Tak. Na karcie postaci znajdziesz informacje o swoim obecnym poziomie. Aha, bo to są jakieś porady! Czemu ja tego nigdy nie wiedziałam? Okej, okej. To już rozumiem. Tak. Czyli to są porady. Dobrze, ale teraz myślę, że pojedziemy znowu do stajni, żeby zrobić ten wyścig w stajni. No ten u tego Erika Love. Babciu, Erik. Ogólnie w tej grze jest bardzo irytujące to, że mapa ma taki zakres i nie ma żadnych podwózek. Jak jesteś tutaj, a musisz z zadaniem pojechać tutaj, no to musisz na piechotę jechać tam. I nie ma zmiłuj się. Ale cóż. Także ja będę musiała potem dużo się pobawić w edycji, w montowaniu, żeby to wszystko jakoś poprzyspieszać, żebyśmy przez 15 minut nie musieli patrzeć, jak jadę z jednego punktu mapy na drugi. Na zimowym szlaku. Okej, jestem za. Witaj, Aleksandrina, czujesz się pewnie na końskim grzbiecie? Oczywiście. Mam dla ciebie wyzwanie. Wyzwania są fajne. Przyjmujemy wyzwania. Wyzwania się zawsze przyjmuje. Nie, może nie zawsze. Nie, nie przyjmujcie wszystkich wyzwań. Nie. Nie, to nie jest dobra rada. O nie, zaczyna już się ściemniać, a ja właśnie teraz postanowiłam jechać na wyścig, który trwa jakieś 2 minuty. No dobrze, przeżyjemy to.
Okej, ukończyliśmy wyścig na zimowym szlaku. I w sumie, jako że w tej grze zaczęło się już robić ciemno, myślę, że jak na pierwszy inauguracyjny odcinek będzie to wystarczająco. Także odbierzemy sobie jeszcze nagrodę. Dobra robota. No nie wiem, czy taka dobra, mogło być szybciej. Aha, i ogólnie będę dbała o to, żeby odcinki miały mniej więcej tak z 20 minut. A teraz jadę zapisać grę. O, tu się to robi. I żegnam się z wami. Mam nadzieję, że do następnego i mam nadzieję, że się wam spodoba. Tak. Więc pa, pa!